Szklarnia latem to wspaniałe miejsce. Widać tu niesamowitą obfitość wszystkich roślin. Na przykład melony rosnące wysoko. Prowadzę je po sznurku i wkrótce zaczną owocować. Natomiast bliski krewny ogórek owocuje już od jakiegoś czasu. Wspaniałe ogórki widać na roślinie. Ten jest już gotowy do zbioru, a pozostałe będą dalej rosły. Za nimi rośnie bazylia w bocznych grządkach, a główną uprawą pośrodku są pomidory. Zaraz przyjrzymy się im bliżej za mną. Jest teraz środek lata, dziesięć tygodni po posadzeniu tych małych sadzonek pomidorów i zobacz, jak urosły. Wystrzeliły na sześć stóp wysokości, ponad dwa metry. To był pracowity czas, bo co dwa, trzy dni jestem tutaj, podlewam je, usuwam pędy boczne i prowadzę je po sznurku. Sznurek wkładam do dołka i owijam nim rośliny podczas wzrostu. To prosty sposób na podparcie roślin. I tutaj jest wiele odmian. Jest tu Sun Cherry Smile, Sun Choker, Sun Lemon i Sun Gold między innymi. To tylko wczesne pomidorki koktajlowe. Sun Gold to chyba mój ulubiony, częściowo dlatego, że jest taki wczesny i to właśnie ten sadziłem w poprzednim filmie. Teraz to już drugi gron, całe pierwsze grono już się skończyło, z tego już zbieram owoce i są przepyszne. Kiedy skończysz zbierać owoce z grona i zostaje puste, dobrze jest odciąć wszelkie grona, które już wydały wszystkie owoce, a także wszystkie dolne liście aż do następnego grona. W ten sposób utrzymujesz roślinę w czystości i możesz podlewać, nie mocząc liści. To kluczowy sposób, by zapobiec zarazie na liściach, bo zaraza może się pojawić tylko wtedy, gdy liście są mokre. Jest tu jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, to jak te rośliny się ukorzeniają w powierzchniowej warstwie kompostu. To jest gleba nieprzekopywana, w ogóle nie była naruszana. Po prostu w maju podczas sadzenia pomidorów na wierzch została położona trzycalowa warstwa kompostu. Jeśli przyjrzymy się temu bliżej, zobaczymy, jak korzenie pomidorów i wszystkich roślin tutaj są bardzo widoczne tuż przy powierzchni ziemi. To trochę mit, że rośliny korzenią się głęboko. Owszem, częściowo tak, ale większość korzeni znajduje się bardzo blisko powierzchni. Dlatego właśnie dobrze jest kłaść kompost na wierzch. Rośliny mogą wypuszczać korzenie w tę warstwę, by znaleźć w niej wszystkie składniki odżywcze i pobrać wilgoć, oprócz tych korzeni, które mają głębiej. Możesz być pewien, że nakładanie kompostu na wierzch jest świetne dla roślin i to naturalny sposób uprawy. Patrz, te rośliny są naprawdę zdrowe. Widać, że im to odpowiada. To najlepszy sposób na uprawę roślin, bez przekopywania, z kompostem na wierzchu.